Komenda term, dołożenie kolejnej przegrody. Teraz wprowadzimy przegrodę poziomą. Pobierz grubości na przykład dla tej przegrody. Kierunek, jaki będzie pokazywany, będziemy widzieć, jak nam się układają te warstwy. W tym miejscu odwrócimy pobieranie danych, tak aby lepiej nam się pojawiały warstwy wykończeniowe i dopiero wtedy żelbet. Jak widać, tutaj mamy 10 cm przygotowane dla warstw wykończeniowych na żelbecie. Jeszcze nie wiemy, jakie są, możemy sobie wstępnie wprowadzić jakąkolwiek. Załóżmy, że to będzie buk. Tutaj mamy żelbet, tak żeby nam się zapisało. Jakie tutaj mamy kierunki przepływu i jaka tutaj jest przegroda. Jest to przegroda wewnętrzna, zmieniają nam się współczynniki i od dołu do góry przegroda. Zmieniła się dla nas przegroda. Jest to przegroda pozioma. Możemy tutaj dołożyć na przykład przegrody stropodach albo stropy. To zależy od nas. My tutaj mamy tylko dwie, poziomą i pionową. Do stropów przyjmiemy sobie ST. Załóżmy, że jest to plus 1. To wszystko zależy od tego, jak chcemy to nazwać. Strop nad pierwszym piętrem. Możemy zapisać i zamknąć, nie tworząc symbolu. Będziemy mieli w schowku, ewentualnie tworzymy od razu. Proszę zwrócić uwagę, że z automatu pojawiają się czworoboki. Dla przegród pionowych mamy przyjmowane zgodnie z normą sześcioboki. I teraz to jest nasza próba, tylko że możemy teraz dokładać poszczególne elementy przegrody, ale szybciej jest po prostu wybrać to z rysunku. Czyli jak chcemy uzupełnić sobie, zrobimy to jeszcze raz, żeby lepiej to było widać. Pobieramy z danego rysunku. Co tu widzimy? Że znowu mamy parę linii, które się na siebie nawarstwiły niepotrzebnie. Możemy je usunąć. Teraz mamy wszystkie po kolei. Nie wzięte pod uwagę były hecze, program nie wziął pod uwagę linii przerywanych, jak również zygzakowatych. Jest to związane z tym, że wprowadziliśmy filtrowanie dla właśnie tych linii.
W dalszej części przejdziemy do ustawienia filtrów. Od góry mamy 2,5 cm, parkiet bukowy. Następnie mamy 4 cm wylewka betonowa. Następnie mamy podkład akustyczny 35 cm. Jak widać, program pobrał od razu. Tutaj mamy żelbet, tu mamy tynk cementowo-wapienny. Dla przegrody wewnętrznej wyszedł nam współczynnik 0,82, strop nad pierwszym piętrem. Przepływ powietrza, przegrody poziome, wszystko jest. Zapisujemy. Widzimy, że wszystko jest. Możemy kopiować i wprowadzać. Filtrowanie. Jeśli nie chcemy, aby jakiś element był pobierany, jest plik filtrów. Po kliknięciu pojawi nam się plik Excel. W pliku Excela mamy zmienne, jakie chcemy, aby nie brał pod uwagę. Przykładowo mamy typ, czyli hatch, czyli nie bierze pod uwagę hatchy. Możemy ustawić, aby nie brał pod uwagę jakichś konkretnie opisanych warstw albo koloru. W tym wypadku wprowadziliśmy tylko te, które są często stosowane jako pomocnicze i on nie bierze ich pod uwagę podczas obliczeń.